Trenerze, kończymy dzisiejszy sparing z drugoligowym L K S-em dwa Łódź remisem. Bardzo proszę o ocenę spotkania.
No troszeczkę dwie różne połowy pod względem organizacji gry. Przede wszystkim w, w pierwszej połowie nie mogliśmy gdzieś złapać rytmu i mieliśmy problem z wyjściem z pre, spod pressingu przeciwnika. Myślę, że to też było zdeterminowane silnym wiatrem, te, te warunki zupełnie inaczej odwróciły się w drugiej połowie i uważam, że naprawdę na duży plus wyciągnęliśmy wnioski, bo przede wszystkim to wyjście spod pressingu poprzez zmianę centrum gry było już dużo, dużo lepsze. No i też dobrze atakowaliśmy przestrzeń za linią obrony przeciwnika.
Z czego trener po tym dzisiejszym meczu, ale też po tym okresie przygotowawczym, który powoli zmierza ku końcowi, jest najbardziej zadowolony?
Przede wszystkim organizacja gry. No musi, musi tutaj być dobra organizacja, bo to są fundamenty, do, od, od których trzeba zaczynać. I, i widzę tutaj plusy w tej organizacji, w, tej fa- w tych fazach przejściowych, przede wszystkim z obrony do ataku, bo tutaj, tutaj zawsze jest zagrożenie przy fazach przejściowych utratami bramek, goli, więc tu musimy, musimy dobrze reagować i, i to, to widzę. Ale też widzę taką pewność i coraz większą odwagę w działaniach ofensywnych i to, to na pewno cieszy. Cieszy to, że, że ta, ta gra jest też czasem momentami dość, dość płynna i potrafimy, potrafimy sobie w krótki sposób otworzyć drogę do bramki przeciwnika.
Sześć sparingów za nami, przed nami y, sprawdzian generalny za tydzień z Legionovią. Czy już ta wyjściowa, podstawowa jedenastka w głowie trenera się krystalizuje?
Eee, powoli, powoli tak, ale nie ukrywam, że jeszcze na kilku pozycjach mamy niewiadomą i na dzień dzisiejszy no, mamy pozytywny ból głowy i oby ten ból głowy został do ostatniego meczu, bo to będzie świadczyło o tym, że, że mamy, mamy większy, większe pole manewru i, i, i większy potencjał w drużynie.
Kasper, dobry powrót na boisko po tej chwilowej kontuzji. Strzelasz bramkę, zespół remisuje. Jak to spotkanie ocenisz?
Uważam, że pierwsza połowa tak, L K S lepiej grał, ale w drugiej już czułem naszą dominację i większą liczbę sytuacji.
Dla kibiców, których zabrakło dzisiaj na trybunach, opisz, jak ta bramka padła.
Dostałem piłkę prostopadłą, przełożyłem obrońcę i po krótkim strzeliłem po ziemi.
Siałeś popłoch troszeczkę w szeregach twoich byłych kolegów z drugiego L K S-u, bo były jeszcze sytuacje, po których mogłeś się wpisać na listę strzelców po raz drugi, po raz trzeci.
Były sytuacje, też jestem po przerwie i trochę się wdrażam w to, wracam do formy.
Obserwując nowego napastnika Nikodema, który dołączył do drużyny, czujesz oddech na plecach, że ten, ta pozycja numer jeden w ataku jest zagrożona, czy raczej po tej dzisiejszym, po tym dzisiejszym występie, po tej bramce jesteś spokojny, że to ty będziesz wyborem trenera?
Nigdy nie można być pewnym w stu procentach, dlatego zostaje tylko ciężka praca i udowadnianie to na każdym kroku.